Witajcie kochani na Tarot Esme. Przed nami ogólne czytanie tarota dla zodiakalnych koziorożców na czerwiec 2023 roku. Przygotowałam dla koziorożców talię The Light Seers Tarot i talię z Życie z aniołami, z której popatrzymy przesłanie anielskie. Proszę moje wyższe ja o prowadzenie zgodnie z najwyższym dobrem dla mnie podczas czytania i proszę, by wasze wyższe ja również was prowadziły, gdy będziecie oglądać to czytanie w swoim czasie. Okej. Kochani, zajrzyjcie sobie do opisu filmu, tam znajdziecie różne ciekawe linki, jak i również informacje na temat czytań indywidualnych. Okej, kochani, kochane koziołki, co dla was? Koziorożca, koziorożca. Jakie energie, jakie potencjały dla was na czerwiec 2023 roku. Koziorożce słoneczne, księżycowe, marsowe, wenusowe, ascendentalne. Co dla was? Koziorożce. Czerwiec 2023 roku. Główna energia, rycerz kielichów. W przeszłości mamy piątkę mieczy. W przyszłości mamy kartę świata. Co będzie wam pomagać? 7 kielichów. Co może przeszkadzać? Cesarz. I rezultat albo rada, karta kapłana. Z przełożenia 8 denarów. No i zobaczmy, jaka tutaj pokaże się dla was energia anielska. Energia anielska. Co mają dla koziorożców aniołowie na czerwiec 2023 roku? Uwolnienie. <laughs> No tak, kochani, energia uwolnienia. Ja zawsze jak widzę tę kartę, to słyszę takie jupi. <laughs> Piękna energia lekkości, świeżości, być może dla kogoś też zakończenie jakiegoś cyklu, Zobaczmy, co na ten temat mówią aniołowie. Anioły proszą nas, abyśmy pamiętali, że jesteśmy zdolni do życia w wolności przez uwolnienie się od ograniczeń zatrzymujących nas w rozwoju. Ciężary obowiązków lub emocji, które dźwigamy pozornie, przytłaczają nas, więc możemy odnosić wrażenie, że nie poradzimy sobie z nimi. Taka rzeczywistość jest tworzona przez nas samych i tak długo będzie nam towarzyszyła, dopóki nie zdecydujemy się uwolnić od tej życiowej sytuacji. Do chwili uwolnienia będziemy się czuli przytłoczeni przez życie. Anioły proszą nas, abyśmy uwolnili się od strachu, stresu lub obwiniania siebie i innych za naszą sytuację. Usiądźmy w spokojnym miejscu, poprośmy Boga i anioła, stróża, aby pokazał nam drogę uwolnienia od ciężarów, które nie pozwalają nam żyć, i przestańmy myśleć logicznie o wyjściu z tej sytuacji. Życie jest boskim cudem stworzonym przez uczucie miłości, a nie przez logikę. Kiedy uwalniamy się od ciężarów, zobaczymy, jak rozwiązanie naszych problemów przychodzi samo. Wszystko, czego potrzebujemy, to otwarte serce, działanie i brak oczekiwań. Afirmacja na czerwiec. Uwalniamy wszystkie nasze ciężary, a Bóg i aniołowie troszczą się o nasze życie. Kochani, przepiękna energia. Mam nadzieję, że wiele osób spod znaku Skorpiona albo osoby, które mają na ascendencie Skorpiona, przepraszam, Skorpiona, Koziorożca oczywiście, które mają, które są właśnie, które, Boże, zakręciłam się, osoby spod znaku Koziorożca lub osoby, które mają księżyc w znaku Koziorożca lub ascendent w znaku Koziorożca, będą miały szansę w tym miesiącu, właśnie w czerwcu, pójść za swoimi pragnieniami i uwolnić się od jakichś kłopotów, od jakichś ciężarów, od jakichś stresów, emocji, których po prostu nie chcecie w swoim życiu. No i dlaczego o tym mówię? Bo w karcie przeszłości jest piątka mieczy. Dla niektórych koziorożców może to być taki zgrzyt wewnętrzny, czyli bycie w takim konflikcie, prawda? Wewnętrznym, na przykład muszę coś robić, a nie chcę tego robić. Muszę z kimś przebywać, ale nie chcę z tą osobą przebywać. Lub muszę zrobić coś, ale wcale tego nie chcę. Więc tu tego typu konflikty mogą dla niektórych koziorożców też mogła to być sytuacja konfliktu z jakąś konkretną osobą, która wyzwalała w nas bardzo skrajne emocje.
Też bardzo często ta karta mówi też o różnych plotkach i wydarzeniach takich bardzo takich negatywnych, więc to wszystko gdzieś tam już jest za wami. Zostawiacie to w przeszłości, tak jakbyście to po prostu przepracowały. Być może też został rozwiązany jakiś konflikt wewnętrzny, właśnie jakieś takie spięcie wewnętrzne, co mam robić, co robić. To są takie momenty, tak jak właśnie tutaj drapie się tak w głowę, to są takie momenty takiego spięcia, czy dobrze zrobiłam, czy zrobiłem, prawda, czy taką decyzję podjąć, czy inną. To jest takie gryzienie się w sobie. Ale to zostaje w przeszłości. Już ten konflikt tutaj tak jakby się rozwiązuje. Mam wrażenie, że możecie się właśnie od tego uwolnić, ale uwolnić się od tego będziecie mogły, drogie koziorożce, właśnie idąc za tym kielichem swojego serca, czyli za pragnieniami, za tym, co naprawdę chcecie. Na przykład, jeśli to był konflikt związany, robić, pracować dalej w tej pracy, czy nie, czy być w tym środowisku, czy nie, no to idźcie za tym, co naprawdę chcecie. Jeśli chcecie gdzie indziej pracować, to szukajcie innej pracy. Jeśli chcecie być z kimś innym, to szukajcie kogoś innego, prawda? Jeśli już z jakąś osobą nie chcecie być. Tu jest otwieranie się na takie podejście do życia bardzo szczere, płynące z serca. Więc to jest taka podstawa w tym miesiącu. Też oczywiście rycerz kielichów może przedstawiać dla niektórych koziorożców jakąś konkretną osobę, czyli kogoś spod znaku, ukochaną osobę najczęściej spod znaków wodnych, czyli ryby, rak lub skorpion. Może właśnie dlatego, patrząc na ten znak, pomyślałam o skorpionie, dlatego powiedziałam skorpion. Kochani, otwierajcie się na nowe możliwości w kwestiach właśnie, które są z wami rezonujące, które z wami rezonują na przestrzeni serca, bo to będzie tutaj bardzo, bardzo ważne w tym miesiącu. Siódemka kielichów na pozycji, co wam będzie pomagać. To jest ciekawa karta, bo to jest karta, która mówi o tym, żeby właśnie marzyć, otwierać się, żeby sięgać wysoko po gwiazdkę z nieba, żeby na przykład nie będę dłużej już w tej pracy siedziała, bo tutaj się na przykład nie rozwijam, otwieram się na nowe, składam papiery o wyższe stanowiska w lepszych miejscach. To jest właśnie takie zawierzenie troszeczkę światu, że właśnie może być dobrze, że że te nowe sytuacje, chociaż teraz mogą być takie owiane tajemnicą i tak dalej, że one mogą jednak przynieść szczęście. Jest owszem tutaj w tej karcie też taka delikatna przestroga, która mówi o tym, żeby nie ulegać iluzjom, żeby uważać na iluzoryczne myślenie. I też dobrze by było, żebyście się, jeśli macie jakieś iluzje związane zwłaszcza z jakimś trzymaniem się przeszłości, no to tu na to zwróćcie uwagę, żeby właśnie zamykać tę przeszłość ze sobą, a otwierać się na nowe i mierzyć wysoko. Tak to tutaj czuję. Co Wam może przeszkadzać? Mamy kartę cesarza. No to tutaj to jest ewidentnie to, co było pokazane, o czym była mowa właśnie w czytaniu tutaj w tej karcie anielskiej, co czytałam. Tam, gdzie była mowa o tym kontrolowaniu takim sytuacji właśnie, że jeżeli będziemy chcieli logicznie wyjść z tej sytuacji, to się po prostu tak jakby nie uda. Tutaj właśnie trzeba słuchać tego serca, tutaj trzeba słuchać intuicji swoich przeczuć. A trzymając się zasad albo pozwalając, by ktoś nami dyrygował, rozporządzał, prawda? To też tutaj dominował nad nami, to jest niepozwalanie. Też tutaj uważajcie, żebyście to wy też nie dominowali nad otoczeniem, żebyście to nie wycisnęli i stwarzali problemy. Więc też tu ważną rzeczą jest, żeby się uwolnić od jakiejkolwiek presji, od jakiegokolwiek kontrolowania i takiego myślenia, że a, to musi być tak, bo zawsze to się robi tak. Nie, tutaj właśnie siódemka kielichów to jest takie działanie takie intuicyjne. Trochę szalone, trochę szalone. <laughs> Tak to się tutaj pojawia. W karcie przyszłości macie kartę świata, więc to jest domknięcie cyklu. Tutaj ten Uroboros, prawda, gryzie swój ogon, domyka się cykl. I z jednej strony ta karta przynosi nam owoce naszych działań, więc w zależności od tego, jak rozegracie całą sytuację, to może przyjść do Was spełnienie albo po prostu domknięcie jakiegoś okresu, który dla Was był ważny, prawda? Więc może to być, dla niektórych to może być nawet bardzo długi jakiś cykl, ale jest szansa właśnie na domknięcie tego w tym miesiącu i uświadomienie sobie, co dalej, prawda? Czego tak naprawdę chcę. W momencie, gdy będą padały te słowa, te pytania, to pamiętajcie, że odpowiedzią jest wasze serce, wasze pragnienie. Może to tak trochę banalnie brzmi, że serce, serce, że to jest taki wyświechtany zwrot, ale wierzcie mi, że Teraz przychodzą takie czasy, że jeżeli nie będziemy słuchać swojego serca, to nie zajdziemy daleko. Więc tu otwierajmy się na więcej nawet. To jest karta, która mówi też o przejściu przez taką granicę, która do tej pory była jakimś ograniczeniem właśnie. Tu jest wchodzenie po więcej, powyżej, sięganie tutaj właśnie po tę gwiazdkę z nieba, jak najbardziej. Takie uświadomienie sobie, że stać mnie na więcej, mogę więcej, otwieram się na więcej, jupi, uwalniam się od jakichś ograniczeń, od jakiegoś myślenia, że jestem niewystarczająco dobra, dobry, prawda, że nie zasługuję albo coś tam, że są inni lepsi. No dobra, ale tutaj nie chodzi o to, kto jest lepszy, kto gorszy. Tutaj nie chodzi o to, że ktoś musi przegrać, żebyś ty mógł wygrać, prawda? Tutaj chodzi o to, że otwierasz się na najwyższy, najlepszy rezultat dla ciebie. Uwalniasz się od negatywnego myślenia, od tego wszystkiego, co gdzieś do tej pory cię powstrzymywało i stwarzało taki zgryz. Rezultat rada to jest, kochani, karta kapłana. I karta kapłana przede wszystkim jako rezultat, może zacznijmy od tego, będzie mówiła o takiej energii, gdzie dostajemy nauki, wyjaśnienia, gdzie uświadamiamy sobie, może to być jakaś konkretna osoba, która w waszym życiu się pokaże i gdzieś tam w pewnym sensie będzie miała wpływ na was. Tutaj w tarocie kartą kapłana rządzi energia byka, Saturna. Nie Saturna, tylko Wenus, przepraszam. Ale tutaj nie wiem, czy byk to nie jest Saturn, nie jestem pewna w tym momencie. W każdym razie jest to energia byka, ale za tym też idzie pewna hierarchia. To jest uświadomienie sobie też, że otwiera się przed nami też droga do na przykład jeśli by chodziło o zawodowe rzeczy, to otwiera się droga właśnie tych, to są takie schody do nieba. To może być dla jednych, może to być droga kariery, dla innych to może być droga rozwoju duchowego, jak najbardziej. Sięganie powyżej. Tutaj jest pięknie ta karta pokazana, bo on się śmieje, dlatego że on tam był i jak wrócił, uświadomił sobie, że ta droga jest iluzją, że tak naprawdę wszystko się dzieje w nas, że jak się uwalniamy właśnie od różnego rodzaju przekonań, to ta droga znika. Po prostu jesteśmy w tu i teraz już tak naprawdę w miejscu swojej mocy, w miejscu swojego spełnienia. Więc też tego typu nauki, I być może właśnie dla Was jakiś doradca, może jakiś nauczyciel, przewodnik, który się może pojawić. To też może być taka energia właśnie przebudzeniowa. Możecie sobie uświadomić, jak to wszystko wygląda. Też w karcie kapłana mogą się pojawić szanse na taki rozwój też na przykład zawodowy, różnego rodzaju szkolenia, przyswajanie nowej wiedzy i tak dalej. Ale też bardzo często ta karta pokazuje, że człowiek jest na tyle dojrzały już, że czasami nawet nie musi już słuchać innych, tylko poprzez zrzucenie z siebie jakiegoś takiego, tych rzeczy, które obciążają, takiego, wiecie, poganiającego nas ego, które zawsze jest niezadowolone <laughs> ze wszystkiego. Gdy się od tego uwalniamy, często nagle przychodzi takie oświecenie, takie zrozumienie. I tego Wam, kochani, życzę, żeby właśnie tak było. Z przełożenia macie ósemkę denarów, więc to są owoce Waszych działań. To jest ósemka denarów też jest, pokazuje taki czas, w którym wszystko musi być odpowiednio przez nas zrealizowane. Szkolimy się, uczymy się, podnosimy swoje kwalifikacje, czy to zawodowo, czy sami dla siebie po prostu, bo to często to jest praca nad sobą. I myślę, że ten czas dla koziorożców, właśnie czerwiec, może być takim czasem pracy nad sobą i jeszcze raz to powiem, wybierając energię pragnień waszego serca, będziecie odnajdywać drogę właśnie do spełnienia, do uwolnienia też od wszelkich jakichś rzeczy, które was obciążają. Oczywiście mówiąc o pragnieniach serca, nie mówię o jakiejś takim, o tak zwanym chcieństwie, bo to jest różnica, to jest naprawdę duża różnica. Pragnienie serca to jest ta prawda w nas, prawda serca, która się ujawnia. I idąc prawdą serca, właśnie idziecie do celu. I będziecie wspierani też właśnie przez siły wyższe, bo karta kapłana to są właśnie też siły wyższe, które nas prowadzą. To jest to działanie sił wyższych w naszym życiu. Otwierajcie się, kochani, na najwyższe dobro dla siebie. Otwierajcie się na największy potencjał. Zostawcie za sobą wszelkie rzeczy, które nie budują was, które was nie wznoszą do góry. To jest czas na piękny wyskok do góry. To jest ten miesiąc. Życzę, żeby dla was ten czas był takim właśnie spełnieniem. Trzymajcie się ciepło, niech ten czerwiec będzie dla was jak najlepszy i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pa!